Na punkt meczowy. Rezerwa zwykła Drabik, rezerwa taktyczna Janusz Niki Pedersen tor pierwszy, Max Drabik na drugim, Janusz Kołodziej na trzecim i z czwartego Wacław Milik zostaje. Kołodziej, świetny start Milik, ale wpycha się Janusz w ten galimatias. Milik, Pedersen, walka o pierwsze miejsce. Niki przy płocie nie zostawia miejsca, nie ma dla niego, nie ma tego także dla Kołodzieja, mimo wszystko Janusz jedzie w to gniazdo os. Niki Pedersen na prowadzeniu, Kołodziej na razie czwarty, ale Kołodziej jest szybki, jedzie po zewnętrznej, Milik walczy, Drabik z Pedersenem, Janusz Kołodziej zaczyna swoje harce, harce John Rambo na tym motocyklu w Moro. Śmiałeś się, bo porównując jego, jego sprzęt do, do jakichś tam żołnierzy, do komandosów, zrobił to, zrobił to Janusz Kołodziej z czwartego na drugie. Jakoś tak czułem, że to kwestia czasu, z czwartego na pierwsze, Niki znowu słabnie po dwóch okrążeniach. Niki, który był przed chwilą głównym rozgrywającym w tym wyścigu, traci kluczową pozycję na korzyść Drabika. Czyżby tak się to miało skończyć? Max Drabik daje zwycięstwo Wrocławiowi, bo Niki spada, a zatem Sparta, this is Sparta!